Ratunku! Pomocy!
W przedstawionej sytuacji pozostaje niewiele czasu na ratunek, jednak przede wszystkim należy pamiętać o własnym bezpieczeństwie. Dlatego w pierwszej kolejności wzywamy straż pożarną i pogotowie, podając dokładną lokalizację. Jeżeli nie posiadamy specjalistycznego sprzętu ratowniczego, należy wykorzystać przedmioty, które znajdziemy w pobliżu lub które znajdują się na wyposażeniu samochodu. Osobie tonącej należy podać jakiś długi przedmiot. Może to być na przykład długa gałąź z pobliskich krzaków, linka holownicza, która znajduje się dziś w wielu samochodach, lub kurtka z mocnego materiału i o mocnych szwach. Nie należy biegać po lodzie. Bezpośrednio do przerębla należy się doczołgać, przywierając do tafli jak największą powierzchnią ciała, aby zminimalizować możliwość pęknięcia lodu. Osoba pozostająca z tyłu asekuruje udzielającego pomocy w przypadku, gdyby lód w okolicy przerębla zaczął pękać, albo osoba tonąca zaczęła wciągać ratownika do wody. Wycofujemy się również czołgając się. Wstajemy dopiero w bezpiecznej odległości od przerębla. Poszkodowanego należy jak najszybciej owinąć folią N R C i przeprowadzić w suche i ciepłe miejsce, na przykład do samochodu, i czekać na przyjazd pogotowia. Pamiętaj, jeśli lód się zarwie, nie wpadaj w panikę, zachowaj spokój. Oszczędzaj siły na wydostanie się z wody. Zdejmij ciężkie rzeczy, na przykład buty. Jeśli wydostaniesz się z wody, nie wstawaj, tylko czołgaj się. Jak najszybciej przebierz się w suche ubranie. Kiedy widzisz, że pod kimś zarwał się lód, nie biegnij w jego kierunku. Wezwij pomoc. Postaraj się podać pływający przedmiot. Upewnij się, że sam stoisz pewnie i nie zostaniesz wciągnięty do wody. Pomóż tej osobie wydostać się na krawędź lodu. Postaraj się ją delikatnie ogrzać do czasu przybycia pogotowia.